Jo być Grzesiu Rasiak, najlepszy napastnik polskiej ligi. Pochodzę z Arabii Saudyjskiej, urodziłem się tam i wychowałem. Marzeń mam wiele, ale moim największym jest zagranie w lidze żydowskiej. Moim drugim marzeniem jest to, by inni nie naśladowywali mojego wyćwiczonego stylu gry. Mam dwóch idoli, jednym jest Witek, drugim jest Toborinho. Ich gra jest fenomenalna, a ich podanie są nie do naśladowania. Chciałbym w przyszłości zagrać tak jak oni. U dziadka na polu mam plantację marihuany, często ją sprzedaję i kupuję sobie kozaki do gry w piłkę. Bluzka, którą mam na sobie, została uszyta przez mojego papę. Ja interesować się futbolem amerykańskim, te debile są bardziej pojebani niż ja, napakowani i gonią tą piłkę w kształcie jojka. O jożem czekał na to pytanie, a więc tak: Chojniczanka Jaworzno Metaleć i Zagłębie Wrocław. Ja pierdolę, mam takiego popierdolonego kota, wabi się Zdzichu Rasiak, ten skurwysyn ostatnio porysował moje trofea i medale, co żem kupił w szopie. Okej, najpierw chcę pozdrowić Witka i Toborincha, mam nadzieję chłopacy, że kiedyś zagram tak jak wy. Chcę pozdrowić również mojego dziadka, który opiekuje się moją Marychą, a także papę pozdrawiam, że uszył mi taki zajebisty dresik. Ja też nara pojeby.